Dzień dobry, dzisiaj pokażemy Wam, pokażę, pokażemy, bo to kolegi samochód, jak zrobić polskie menu z czegoś takiego.
Hehe.
Tu mamy, żeby nie było, setting bicycle. Gdzie był język?
Language.
Language, language, language. O nie, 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 nie. Display chyba. O, macie language, żeby nie było.
Są cztery języki.
Cztery języki tylko do wyboru. Zrobimy tak, żeby był polski. Ok. Standardowo. O B D dwa z przełącznikiem i FORScan. Zaczynamy. Ok, połączyłem się z FORScanem. Wchodzimy w ten mikrochip. Dokładnie w ten sposób. Tu wchodzimy w moduł I P C, konfiguracja. Pamiętajcie, że kodowanie jest bardzo odpowiedzialne. Można sobie zepsuć samochód. Robicie to na własną odpowiedzialność. Zawsze to będę powtarzał. I co musimy zedytować? Musimy zedytować blok siedem dwa zero zero cztery zero dwa, czyli ten blok musimy zedytować. Ok. Tu macie w ten sposób, czyli to, to musimy zmienić na
pięćdziesiąt
pięćdziesiąt cztery C i to ma być tak jak teraz, osiemdziesiąt czterdzieści jeden.
cztery C. jeden.
Tu klikamy pisz wszystko. Tak, kontynuujemy. Tak. Licznik gaśnie. Tu postępujemy zgodnie z procedurą, czyli wyłączyć zapłon, a następnie włączy, włączyć silnik, czyli wyłączamy zapłon, uruchamiamy silnik i wchodzimy tak. Tomciu, wyłącz światło, bo będzie lepiej widać.
Mhm.
Settings, Display, Language.
Language. Nie mamy polski.
Proszę bardzo, jest język polski. Ustawiamy OK.
Display language set to Polish, Polish voice recognition not available, voice recognition language and speech prompts set to English.
No nie. No niestety, mamy je-, polski język w zegarach, ale niestety angielskie komendy, ale to już bardzo Wam pomoże. Macie dużo rzeczy po polsku do odczytania. Proszę bardzo, zużycie, asystent kierowcy. Jeżeli się podobało, dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, cześć Wam.